Co będzie, jeżeli nie będzie Księżyca? Co będzie, jeżeli Księżyc nagle przepadnie? Co, jeżeli kiedyś okaże się, że Księżyc to w ogóle nie jest naturalny satelita Ziemi, tylko sztuczny? Jak? Na przykład, jeden uczony w końcu obliczy objętość pyłów na Księżycu. Drugi wynajdzie supersilny odkurzacz, który te pyły wciągnie. Trzeci nauczy się zawodu księżycowego sprzątacza i posprząta z Księżyca wszystkie pyły. I wszyscy zobaczą, że księżycowe morza to w ogóle nie morza, tylko ogromne iluminatory. I że Księżyc to wcale nie oderwany kawałek Ziemi, który powstał po zderzeniu z Teą, tylko kozacki statek międzygalaktyczny, którego na czas nie wyłączyli z trybu cyberuśpienia rozbawieni właściciele. Tutaj, co zrozumiałe, wielu się ucieszy i zacznie walczyć o prawo pierwszeństwa, żeby dostać się do środka. Paramilitarnych bujek nie uda się uniknąć, jeżeli tylko do tego czasu ludzkość nie zmieni się w jedną rasę. A do czego prowadzą awantury? Tak jest, do ofiar. A nierzadko do utraty obiektu, o który idzie walka. I tak Ziemia w jednej chwili może stracić swojego fantastycznego satelitę. I? Straszne? No tak, trochę tak. Przecież światowe oceany są pod kontrolą Księżyca, a jeżeli organ nadzorujący przepadnie, to się rozszaleją. Zaczną zgłaszać pretensje do lądów, karmić się ofiarami z ludzi. No! Brr. Ale nie trafiło na żółtodziobów. Mamy technologię. Raz, dwa i pobudujemy podwodno-nawodne domy i to w dużych ilościach. I pływające miasta z barierą ochronną. A później pływające pionowe fermy, plantacje i sady. Tak, populacja Ziemi gwałtownie spadnie i nie tylko wśród ludzi. Za to pojawią się nowe gatunki, bardziej odporne na zmiany klimatu i na stres. Przeżyją tylko ci, którzy energicznie pójdą ramię w ramię z postępem, będą wzmacniać swój układ nerwowy i doskonalić formę fizyczną. I wyjące do Księżyca wilki zmienią się w wyjące do Słońca wilki amfibie. Ale jeżeli im nie spodoba się wycie do Słońca, to Ziemianie będą mieli powód, żeby stworzyć nowego, młodego, jasnego i inspirującego sztucznego satelitę, który poskromi oceany i przywróci właściwy ruch obrotowy na Ziemi.
Dlatego, jeżeli nagle Księżyc przepadnie, najpierw musicie się określić, czy jesteście w gronie pesymistów czy optymistów i działać zgodnie z planem. Jeżeli jesteście wśród tych pierwszych, szykujcie się do życia pozagrobowego. Jeżeli wśród tych drugich, szukajcie sposobów na uratowanie planety. Lubisz patrzeć na Księżyc i nocne niebo? Spodobało Ci się to wideo? To zasubskrybuj nasz kanał i zostaw nam łapkę w górę. Do zobaczenia w następnym materiale.